W Parlamencie Europejskim przegłosowano rezolucję o wzmocnieniu obronności Unii Europejskiej. Niby brzmi rozsądnie, ale jest jedno ale. W środku znalazła się poprawka, która uznaje projekt Donalda Tuska Tarcza Wschód, mająca na celu bezpieczeństwo całej Unii, a nie tylko Polski. Głosowanie 419 za, 204 przeciw. I teraz robi się ciekawie. PiS i Konfederacja byli przeciw, a Jarosław Kaczyński powiedział wprost: jeśli decyzje o naszym bezpieczeństwie będą podejmowane w Brukseli, to o suwerenności możemy zapomnieć. I nie on jeden tak uważa. Mateusz Morawiecki postanowił nie owijać w bawełnę i opublikował w sieci tak zwaną listę hańby, czyli spis polityków, którzy zagłosowali za rezolucją. Według niego to właśnie ci ludzie świadomie oddają decyzję o polskim bezpieczeństwie w ręce Brukseli. A to oznacza, że przyszłość naszej armii, naszych granic i tego, jak bronimy własnego kraju, mogłaby zależeć nie od Warszawy, ale od europejskich biurokratów. I tutaj zaczyna się prawdziwa debata. Zwolennicy rezolucji twierdzą, że to krok w stronę silniejszej, lepiej skoordynowanej obrony całej Europy, że w obliczu zagrożeń powinniśmy działać razem, a nie osobno. Ale przeciwnicy widzą to inaczej. Ich zdaniem to powolne odbieranie Polsce kontroli nad własnym wojskiem i kolejne przesuwanie granicy tego, ile decyzji może podejmować Bruksela zamiast Warszawy. A ponadto od obrony jesteśmy w NATO, a nie w Unii Europejskiej.